Szanowni Państwo, upamiętniamy miejsca zbrodni dokonywanych przez ukraińskich szowinistów z tak zwanej Ukraińskiej Powstańczej Armii. Zbrodnia trzykrotna, a właściwie atak trzykrotny na miejscowość Bircza, niedaleko Przemyśla. Jesteśmy w miejscu szczególnym, przy pomniku upamiętniającym właśnie trzykrotną obronę tej miejscowości. Przypomnę lata 1945-1946. Miejscowości przed ukraińskimi szowinistami bronili wówczas mieszkańcy, ale również funkcjonariusze milicji oraz żołnierze Wojska Polskiego. Dzisiaj, szanowni Państwo, pamiętamy o polskich bohaterach. Gdyby nie ich walka, gdyby nie ich poświęcenie, gdyby nie determinacja mieszkańców Birczy, te tereny nie należałyby dzisiaj do Polski. Mówią o tym historycy, dlatego jesteśmy winni im pamięć. Niestety, szanowni Państwo, w 2017 roku miała miejsce przykra sytuacja. Nazwa Bircza zniknęła z grobu Nieznanego Żołnierza. Tak jak pojawiła się, tak szybko też zniknęła. Był to listopad, była to kolejna rocznica odzyskania przez Polskę niepodległości, a w tym roku obchodzimy stulecie grobu Nieznanego Żołnierza w Warszawie. Zadbajmy o to, aby napis Bircza wrócił na to niezwykłe miejsce, dlatego że to miejsce jest symbolem chwały polskiego oręża, a tym przejawem chwały polskiego oręża była również trzykrotna obrona Birczy przed UPA. Pamiętamy o polskich bohaterach, pamiętamy o obrońcach Birczy. Bircza na grób Nieznanego Żołnierza.